Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Sinbad z tej strony i kontynuujemy naszą grę w Rayman Origins. Z racji tego, że miałem małe problemy z materiałem, który już nakręciłem, chodzi o ten etap tutaj w nowej krainie, która nazywa się Pustynia Diridów. Po prostu zwyczajnie miałem małego laga i dźwięk względem obrazu się rozjechał straszliwie. Nagram to jeszcze raz, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Dobrze. Przechodzimy grę na czas. Aha, to jest jakby nowa możliwość, którą otrzymujemy po przejściu gry, no, po przejściu tego etapu, po jego zaliczeniu. No, fajna rzecz. Dzięki temu oczywiście otrzymujemy nowe elektruny, tak? A teraz już zauważyliście, mam nową moc. I tą moc otrzymujemy na końcu tego etapu. To jest moc latania. Sorry za te spoilery, jeżeli ktokolwiek to ogląda, to mam nadzieję, że się nie obrazi. Ale zwyczajnie chciałem nakręcić ten materiał pełnej ciągłości, czyli żeby zobaczyć każdy etap, każdy możliwy. Może nam to da nowe możliwości. Teraz jak mamy tą moc. Nowe miejsce, które odwiedzamy, to nowa grafika, nowa szata graficzna, która bardzo cieszy oko, tak jak dżungla, którą też odwiedziliśmy niedawno. O, tutaj musimy się odbić, świetnie. Ale zdobyliśmy ten medal. Świetnie. Tak, świetnie sobie radzimy. Tutaj chciałem wam pokazać, tu jest sekret i... <laughs> Ojej, no właśnie. One są już uwolnione, te elektrony. I tu już nie możemy wejść. Ojej, przepraszam was bardzo. No ale chciałem, żeby etap był za etapem. No trudno. No trudno. Po prostu zwyczajnie go przejdziemy, zobaczycie sobie, jak to wygląda. Jakie jest wesołe, fajne, jakie jest ciekawe pułapki tutaj są. Hop. Jeszcze jeden worek. A pójdzie to bardzo szybko, bo tak jak widzicie, jestem już wprawiony w tym etapie. Wiem, jak go przejść. Wiem, jakie pułapki na mnie czekają. A to czyni mnie mistrzem. Haha. I tam mamy, widzicie?
<clears throat> Mistrzem. Tak. Hop, hop, hop. I od początku? No trudno, to szybciutko. Trzeba uważać na te fale dźwiękowe, które tutaj się pojawiają. One w następnych etapach będą się przesuwać. Ten już się nawet przesuwa. No i one nam oczywiście przeszkadzają. Nasz przybrzydotaszku. Hop. Świetnie. Hop. Hop. <laughs> To jest zabawne. Super. I wchodzimy przez drzwi. Hop. Hop. Świetnie jest tak graficznie. Ta gra jest niesamowicie piękna. Najwyższa jakość. Ten, kto przygotowywał tę grafikę, to zasługuje na naprawdę jakieś nagrody, nie wiem, branżowe. Dobra, darujemy sobie ten medal i jedziemy dalej. Widzicie, jak super mi to poszło. Puk. I co teraz? I to była ta wróżka, którą musieliśmy, mamy uwolnić, żeby otrzymać tą moc lotu. A to było stosunkowo proste. Po prostu zwyczajnie przybywając do... Hop. Przy okazji sobie zdobędziemy medal. Tu trzeba lecieć. Szybciutko. Hop. Dzięki. No tutaj trzeba było uderzyć tą poczwarę, która trzyma w paszczy naszą wróżkę. Po gębie. Mniej więcej tak. I to było wszystko. I otrzymaliśmy moc lotu. Po raz drugi. Ja chciałem zwrócić uwagę, że jak oni coś mówią, to tam słychać jakieś słowa angielskie, taki jakiś dialekt to jest dziwny, jakiś taki... No, zabawne to jest, prawda, że możemy ich zrozumieć. I teraz możemy bez problemu dostać się na drugi brzeg.
Hop. Zachęcam do kupna tej gry. Będziecie się świetnie bawić. Hop, hop. I ptaszki załatwione. I teraz o, mamy problem, żeby tam się dostać, ale pomoże nam w tym moc lotu. Uwaga, hop. I lecimy. Widmowa klatka. No właściwie to pewnie to dlatego, żeby podkreślić zakończenie tego etapu. No i tak to właśnie poszło. Zobaczmy, co się stanie. Aha, czyli nie dostaliśmy kolejnych elektronów. No trudno. I tak było nieźle. Bardzo Wam dziękuję w takim razie za oglądanie tego materiału. Przepraszam za tą powtórkę. W następnym materiale zobaczymy najlepszy podkład muzyczny. Do zobaczenia w takim razie. Pamiętajcie o subskrypcji, o tym, żeby oglądać nasze materiały. Orlando rozpoczyna swój nowy cykl Retro Style, w którym pokazuje Wam, jak można przejść perfekcyjnie Deus Exa pierwszego. Będą też pojawiać się na pewno inne gry w tym cyklu. A może Ishi i Narmo też coś nagrają. Zapraszamy w takim razie na nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!